W tym zadaniu musimy wymnożyć następujące permutacje w podanym oraz w odwrotnym porządku. Działanie mnożenia permutacji rozumiemy jako składanie odwzorowań. Może przypomnijmy, że permutacje zazwyczaj oznacza się małymi literami alfabetu greckiego, czyli jeżeli mamy dwie permutacje sigma oraz tau należące do zbioru Sn, czyli do zbioru wszystkich bijektywnych odwzorowań zbioru liczb naturalnych od 1 do n na siebie, to wówczas sigma złożone z tau od i, no to jest po prostu sigma od tau od i. Zamykamy nawias, czyli w naszym przypadku to będzie tak. Najpierw działa ta permutacja, czyli możemy napisać, że to się równa, no i widzimy, że jedynka idzie w piątkę, no i później piątka idzie w dwójkę, dwójka idzie w trójkę, no i trójka idzie później w jedynkę. Teraz tak, trójka idzie w jedynkę, no i później jedynka idzie w trójkę. Teraz czwórka. Czwórka idzie w dwójkę, no i dwójka idzie w czwórkę. Pozostała piątka, piątka idzie w czwórkę, no i czwórka idzie w piątkę. Czyli gdybyśmy chcieli to zapisać w postaci tablicy, to napisalibyśmy tak. W pierwszym wierszu piszemy cyfry od 1 do 5. 1, 2, 3, 4, 5. No i jedynka poszła w dwójkę, dwójka poszła w jedynkę, trójka poszła w trójkę, czwórka poszła w czwórkę, no i piątka poszła w piątkę. Taki jest wynik pomnożenia tych dwóch permutacji w tym porządku. Natomiast jak to będzie w odwrotnym porządku? No zapiszmy, że mnożymy w odwrotnym porządku, czyli tutaj 1, 2, 3, 4, 5, 5, 3, 1, 2, 4. Poprawię to. Razy 1, 2, 3, 4, 5. No i pod spodem piszemy 3, 4, 1, 5, 2. No i to się równa. Tak, widzimy, jedynka idzie w trójkę. No i trójka idzie w jedynkę. Teraz dwójka. Dwójka idzie w czwórkę. No i czwórka idzie w dwójkę. Trójka. Trójka idzie w jedynkę. No i jedynka idzie w piątkę. Czwórka. Czwórka idzie w piątkę. Natomiast piątka idzie w czwórkę. No i pozostała piątka. Piątka idzie w dwójkę, natomiast dwójka idzie w trójkę. Czyli znowu, gdybyśmy to chcieli zapisać w postaci tablicy, to napisalibyśmy tak. W pierwszym wierszu piszemy liczby naturalne od 1 do 5, czyli 1, 2, 3, 4, 5. No i teraz w drugim wierszu piszemy te liczby. 1, 2, 5, 4, no i 3. Taki jest wynik pomnożenia tych dwóch permutacji w odwrotnym porządku. Koniec.